GabrixGo, a ze mną jest KEL0SEK.
Siema, dobrze mnie słychać?
Tak, dobrze cię słychać.
Teraz, bo ostatnio mnie za głośno było. O nie, wziąłem to już fail.
No. Ale ja, ja, ja lecę, ja lecę, ja lecę.
No ja właśnie źle obudowałam łóżko.
Dobra, nieważne.
No ale to polecę z tobą. Leć, leć, leć. Trochę do góry.
Przepraszam, że nie było odcinka yy, w tygodniu, tak jak była obietnica, ale po prostu...
Dobra. Jakie nie ogar... Cofa się. On ogar. Dobra.
Skopiuj, skopiuj, skopiuj! Ham!
Sorry, dam ci itemy, masz, masz, masz. A zresztą. Eee, dobra. Sorry za to.
Ja dzisiaj wieczorem sobie będę oglądać ten mój film.
Determinacja. On był, on był w ogóle chyba tylko jeden, co nie?
Ale co?
No, zielony.
Nawet nie wiem.
Super. Ananas. Pineapple.
Spadłaś?
No, spadłem. Tuż na samym końcu. Możesz nawet zauważyć mój most. Tam jak budowałem.
Okej.
W skrócie, no. O, super. Uuu, ej, ej, niebieski ogar.
Ja trochę nam lepiej beda obuduję, żebyśmy nie zostali zniszczeni w pierwsze dziesięć sekund.
Dobra, a ja nam coś zbieram.
Bo takie areny najczęściej się kończą tak. Ktoś, my, my, my idziemy sobie na przykład na środek, ktoś wlatuje nam do bazy, my wojdujemy, no i... W...
Coś zbieram, wiesz?
No nie.
Ja coś zbieram.
KEL0SEK dzisiaj, KEL0SEK dzisiaj bawi się w chama.
<laughs> Wiadomo. No, jak za darmo, to trzeba brać.
P S, on jest hamem.
Nikt nie zbiera, no to... To to...
Ej, ktoś jest w bazie! Ty jesteś na środku, tak?
Co? No.
Niebieski!
Aha, no widzę, widzę, ale on jest za dobry, ja tam nawet nie idę.
Ja jest po bedzie.
Nie ma sensu.
Morski?
Ty co jest? Jeszcze żyje?
Morski jest! Nie, morski!
A, a dobra, dobra, nie rozkopał. E, bo się mnie chyba przestraszył. Ale chodź tu, ja mam osiem pensów.
Bedna hita. Masz jakieś złoto?
No,
Czy wszystko sobie wydałeś? Wszystko sobie...
e, no mam jakieś. Mam dwa.
Mogę?
Chodź tu, on tu jest.
No już, już.
Jest tu! Ratuj!
Jezu, jaki ham z ciebie. Gościu sobie kupił diakseta.
A co, nie mogę?
<laughs> To jesteś, to jest chamskie. Tak strasznie.
On ogarnia w ogóle? What the...
On tam jest!
What the Stino? Aha, bo on chciał nas ogólnie chyba to, żeby jeszcze nie.
Odciągnąć. Ja
Aha, bo ty też zginąłeś. Sorry, że wziąłem.
Nie, no gościu se kupuje, gościu se kupuje rzeczy.
Aha, dobra.
Tam gościu siedzi na górze.
Jak?
Nie dość, że gościu se kupił diakseta.
Jak to? To?
Co jest?
A, jest tu! Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo.
Tu jest, jest tu.
No co jest? Jaki śmieć kamper.
Gość! To tego się nie da!
Debil. Aha. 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 Ma kolegę cheatera jakiegoś. Dosłownie ten był albo lager, albo cheater.
Nie! Ja pierniczę. Dobra, kolejna runda.
No. Dobra, wracamy.
Jesteśmy. Dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Serwie, tak.
Znaczy ja, ja, ja bed, ja bed. Znaczy ja, ja nie bed, ja nie bed.
Dobra.
Tylko buduj dobrze.
Leci, leci.
Co jest?
Jaki nieogar w ogóle! Powiedz mi, powiedz mi, co to miało być. On mnie nawet ani jeden raz nie uderzył. Ciebie uderzył?
Mnie, mnie niegdy się budowałem. Ej, no czemu, czemu nie mogłem niszczyć bloków?
Jeden, a i drugi spocony. Czemu wcześniej tak... Aha. Nie wiem, jednego zabiłem tam. A jaka ekscytująca rundka. Jest tu! Ma T N T.
A ja mam laga mózgu. W sumie jak zwykle.
Mózgu? Nie no, znowu śmieć kampiący się trafił. Skacze na mnie.
Na mnie, na mnie, na mnie.
Jaki nieogar. Ale nie, jeśli...
Ilo!
No i... No i... Jeden to nawet mnie bić nie umie, ale drugi to...
Dobra, kolejna runda. Kolejna runda, mam nadzieję, że szczęśliwa.
Dobra. No, po, po nieudanej rundzie jeszcze raz.
I znowu zieloni.
Tym razem trochę więcej zrobimy.
W ostatnim filmie byliśmy ciągle różowi. Teraz jesteśmy ciągle zieloni.
Więc nie wiem, zostawcie łapkę w górę i będziemy...
Nie, na moich filmach nie musicie zostawiać łapki w górę, chyba że chcecie.
No bardzo ciekawe.
Speed bridge.
Ja kupuję dużo wełny.
Speed bridge. Nie!
Uuu.
Ja na serio jestem genialny.
No jesteś taki... Ej, kup kilof. Na drugim poziomie najlepiej.
Nie. <laughs> Nie będę aż takim hamem.
Musisz. Kup kilof chociaż.
Czeku, y, ty kop, ty kop kilo, bo ty, ty, ty jesteś osobą, która kup, zajmuje się y, diamento.
Oni ogarniają. Kup kilof, mówię.
Nie kupię kilofa, bo to są moje...
Kup kilof.
Ty sobie kup kilof. Ja nie potrzebuję.
Dobra.
To ty chcesz kilof. Nie ja.
Ej, czerwoni, czerwoni. Inc, inc, inc. Inc. Czekaj, ja, ja szybko kupię wełnę trochę.
Ja się mogę dać. Żółty!
No, jakbym nie zauważył.
Cheater! To jest cheater! To jest cheater! Yy, to jest cheater! To jest cheater! On mnie walnął z bardzo dalekiej odległości.
Serio?
Aha.
To ciekawe, ale to czekaj, skopiuj. To daj mi chociaż żelazo na kilof. O nie, no żółci to są jacyś... Czekaj, ja zniszczę chociaż czerwonym podjazd. O, jak oni się tu dobudują, to będzie problem.
Ja sobie, ja sobie właśnie zgłaszam.
Ja, ale zepsułem.
Ja sobie właśnie zgłaszam ludzi.
Aha.
Mam laga mózgu jak zwykle.
Ej, a masz kilo? O, dzięki.
No co dzięki? Moje żelazo. No weź! Weź!
No, przepraszam.
Gościu wydał na kilof. Całe moje złoto.
Nie na kilof, tylko na zbrojkę.
Ty widzisz, co, co pięk-, jaki piękny posąg ci zbudowałem?
I nie, i nie złoto, tylko żelazo.
Piękny posąg.
Ej, e, żółty, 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 ogar.
Nie obchodzi mnie to! Ty masz kilof, a nie ja.
No mam piątą. Mam
Spiritus anti. Uuu, mam, mam żelazo.
szkło mają.
Ja lecę na, ja lecę na czerwonych.
Nie no proszę, pomóż mi z nimi. Po... Czego?
Ja chyba bym na czerwonych poleciał.
Jak ktoś dołączył? Jak nie będziemy współpracować, to to odpowiecie.
Mm, możesz sobie emsy pozbierać na swojego seta.
Bez przesady.
No nie piszcie! Dobra, zniszczyłem czerwonym, zniszczyłem czerwonym. Zniszczyłem czerwonym beda. Nie mają beda.
Ja zniszczyłem e, żółtym.
Czerwoni nie mają beda. Dobra.
Ja żółtym zniszczyłem. Ale oni tak... Znaczy, bo ja porobiłem dwóch żółtych naraz ogólnie.
Mhm.
Weź usuń tego kloca. Masz już na seta.
Ja se kupiłem seta dawno, byłem u niebieskich w bazie.
A. Okej. To ja tu... O, dobra, wróciłeś się. Ja bym dobił tych już, e, żółtych.
Ja mam dwa... Dobra. Ja se tylko...
Ej, czerwony! Czerwony! Czerwony int!
Jestem, jestem.
Wiem, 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 ale on chyba, od... chyba zrezygnował.
Jak zobaczył...
On coś kupuje, on ma T N T i Fireball. U, ej, obudujmy lepiej łóżko.
Bo on będzie miał na nas... Znaczy jak...
Mówię ci, e, bo on, wiesz, nam raz zniszczy fireballem i będzie po łóżku.
A ci powiem, że, że, że okej. Jakby oni będą wkurzeni, bo jakby oni zaczęli... Ej, bo ja mam tekstur paka wyłączonego.
O, to szkoda.
Sobie szybko go włączę teraz.
O, masz emsy.
No mam. Ale nie kupuj sobie na seta. Albo coś takiego.
Wiem, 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 wiem. Sorry za tego seta ostat... w ostatniej rundzie. Po prostu mi coś... Yy... Ty, gdzie jest?
Teraz lepiej widzę wszystko.
O. On nam coś zbiera. Gdzie ty poleciałeś?
Jakby co, tekstur paka z linka.
Ej, fireball! Ej, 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 dobra, zielony. Ja do żółtych lecę.
A my jesteśmy zieloni.
No oni są takimi trochę jak... Do żółtych.
A ja powiedziałem zielony.
Aha.
Nagrało się, nagrało się, przed prawdą się nie obronisz.
Przepraszam za moje słowa. Obserwuj może tego... Aha, no, no właśnie o to mi chodziło. Ja się tak się zastanawiałem, czemu go nie ma w bazie. Ja prawie zginąłem.
Nie!
Aha.
Ja też.
Nie, no rybika kupił. Śmieć.
No!
Debil. Idę ci tam pomóc.
No co? O drugiej.
Nie. Co tam się dzieje? No i... A, plus trzy punkty. I teraz wiem...
Dobra, to już koniec dzisiaj Bedwarsów. Ale zagramy wam, dla was zagramy jedną rundkę P V P.
No.
Krystal P V P. Dobra, za trzy, dwa, jeden. Jednak zmiana planów, zagramy w Bedwarsy jeden na jeden. Tylko jakiś gościu dołączył, więc...
Z jakimś randomem.
Jakiś gościu dołączył, więc... Y, więc y, no pogramy z nim jeszcze.
Więc trudno.
Więc dobra, za chwilę się widzimy, za chwilę się widzimy.
Nie. Jak on, jak on się tepnie, no będę obok ciebie, ale nie chcę być obok niego.
Dobra, dobra, y, dobra, y, jesteśmy na arence y, i, y, i mamy soja, dopóki nie zniszczymy mu łóżka.
Ej. Tak, znaczy nie, nie zabijemy go. Nie?
Chodzi po zniszczeniu łóżka.
No, jeśli go zabijemy, jakby po, yy, fajne.
Zam- dobra, dobra, już każdy wie. Yy, to jest taki bonusik, yy, bo film nie będzie jakoś super długi, ale chcę, żebyście sobie jakby... Nie chce nam się już grać dual, nie chce nam się...
No to na początku to, co musimy zrobić, to mostek jakiś do siebie, ale
Nie chce nam się już grać w Bedwarsy na dwójki, więc pogramy y, takie Bedwarsy. No i w sumie fajnie, bo wy też będziecie mieli coś innego. Serw- serwera nie możemy powiedzieć, jaki, jak się serwer nazywa, bo będziecie na nim grać.
no.
Okej, nie.
Ej, ale jakby co, to twoi widzowie już wiedzą.
Niby skąd?
E, No bo jak jest ta jakby lista, co nie? E, teamów, to jakbyś nie zauważył, to na dole jest napisane I P serwera.
No ale ja je zakryję.
Blurem?
Dobra, cicho bądź, bo mi film psujesz!
Cs. Dobra. To gdzie lecimy? O, spadłeś?
Ja spadłem, no.
No, dobuduję się. W ogóle ciekawe, co on robi.
Mi się wydaje, że on sobie kupił y, po prostu milion staków wełny.
On leci na diaksy.
Mi się wydawało, że on kupi milion staków wełny.
A nie kupił. Co ciekawe. Co ty robisz?
Cześć. Patrz.
Idź stąd.
W ogóle wam powiem...
Ej, a ustaw się, e, czekaj.
W ogóle... Ej!
<laughs> Co jest? Jak to porobiłeś? Dobra.
Ej, tak trzeba napisać później jem miętówki, bo ja jem miętówki.
Ej, no oddaj moje diaksy. Nie? Dobra. Już myślałem. Pil- musimy go tam pilnować. O nie, on poleciał chyba na... Tak. On poleciał na kolejne diaksy.
Ja pier...
Uuu.
Ja dalej nie wiem, jak ja ten unik zrobiłem u ciebie.
No dosłownie, ty to sklaczowałeś tak. No niestety odcinek by inaczej wyglądał, gdyby nie ten typ.
Zupełnie by inaczej to było.
Przyszedł to. Jeszcze chciał na chama tak wyjść, żeby obok mnie być.
Ja tutaj to lecę.
Już myślałem, że mi chcesz beda zniszczyć.
No ja... Ja nigdy bym ci nie zniszczył.
Nie, wcale.
E, Dobuduj się na te diaksy, już dokończ.
X D tak fireball. <laughs>
Ja bym do niego poleciał. Ale ja się zbyt cykam.
Ja też. X D, on się, on się cykał, on się cykał takiej rymowanki dla... W szkole kiedyś była taka sytuacja, że, że pani od angielskiego włączyła nam y, piosenkę y, o, o szkieletach <laughs> i, i KEL0SEK y, się bał.
Co? Co? Co ty gadasz? Ale to było, z, nie wiem, z pięć lat temu.
No, jakoś tak. <laughs> Ale pamiętam tę sytuację dobrze.
No nie, on tu jest! Jest na środku! Na midzie jest! On tu jest! On tu jest!
Co to mi... Y, człowieku, jakby nie pamiętasz, że z angielskiego...
O! Ja się boję Bartiego.
Nie pamiętasz, że z angielskiego...
No co on robi? Co on robi?
Człowieku, nie pamiętasz, że...
Co to jest za typ?
Nie pamiętasz, że... Nie pamiętasz, że mój angiel... Że, że, że ja gorzej gram w Minecraft. Że ja jestem gorszy z angielskiego.
No co to jest za śmieć?
Nie pamiętasz, że jestem gorszy, że jestem lepszy w Bedwarsy od y, mojego angielskiego?
On, on we mnie chyba z parę, z pięć fireballi we mnie rzucił. Z jakiś, nie wiem.
Ja jakby powiem, co to jest mid, bo ja jakby nie jestem zbyt dobry z angielskiego, no. Moje oceny to mówią bardzo dobrze.
No, że ktoś jest na środku.
A, ale co to znaczy mid?
No, że ktoś jest na środku.
Dasz mi trochę na wełnę? Proszę.
Nie mam. Czy ty możesz...
I czym ty to w, czym ty w skrzyni to trzymasz?
A to ty możesz patrzeć, sorry. Ty możesz patrzeć do mojej skrzyni?
No, ty nie wiedziałeś, że tak jest?
Aha. No nie, nie wiedziałem. Ciekawe, jakie skarby masz.
U mnie nie ma nic.
Mhm. No dawaj. Nie wiem, ale ja się cykam.
Ja chowam wszystko do Ender... Ender Meat Chesta.
Ale to jest taki, to jest taki debil.
Ej, bo to dzieci oglądają, a ty się jak wyrażasz?
Nawet, no przepraszam.
Czyli na przykład Olek to, yy, taki Oluś spod Biedry <laughs> ogląda.
Ej, on, on idzie, idzie.
Na przykład ogląda to taki Oluś yy, i, i no, no ten.
Lecę do niego.
Prawda? On na przykład taki, taki...
On, on, on sobie ubudował tak łóżko mega.
Ja, ej, czy on ma flya?
Chyba nie, ale klepiemy się z nim? Wiem tylko tyle, że ma czułą myszkę mega.
A ja właśnie nie. Yy, dobra, ja zrobię może autoreklamę.
A mu słyszę o
Yy, moja myszka to Bloody a...
Dobra, skaczemy. Mam nadzieję, że masz itemy potrzebne do...
Nie, spadłem!
Nie, ja też.
Znaczy, mnie zabił po prostu. On jest dobry.
Ja kupię trochę T N T-ków.
Dokładnie. Tak zraszuj go.
Taktyka na hama. <laughs> X D. A twoja taktyka. Idziemy po diaksowego seta.
No, ja też kupię T N T.
Mam trzy T N T-ki. Żebym kupił sobie firebola.
Super, wiesz? No wiedzę, to mi to niepotrzebne. Ale wiem, że on ma na pewno tak gdzieś z prota trójkę.
O nie, to nie obchodzi.
Typ gra na, na enchanty tak mega mocno.
Jest u ciebie! Jest, jest tutaj!
Dosłownie. Nie, widzę, widzę!
Ja mam, ja mam fajerki, ja mam fajerki.
Pomóż mi!
Ja jestem u ciebie. Czekaj, ja odłożę T N T-ki do y, tego.
T N T!
Obuduj.
Pomóż mi! Wow, dzięki.
Chciałem obudować!
No sorry. Dobra, chodź. Spróbujmy mu po prostu <laughs> uprzykrzyć życie.
Ale ty, ale ty się chowaj jakoś. Ale ty się, ale ty nie skakuj tak.
No wiem.
Masz gapy?
Nie mam.
To masz problem.
Lecę z jednym T N T-kiem, chodź ze mną.
Ja mam trzy T N T-ki, musisz poczekać!
Ja z nim...
Ja muszę wziąć z Ender Chesta jakie te T N T-ki.
Mhm. Ty się dobudowałeś w ogóle na środek?
No, od twojego mostu.
Mhm.
Poczekaj!
Jak... Aaa! Co jest? <laughs> Nie wiem. Co to było?
Nie!
Ja mu niszczę.
Zniszczysz?
Nie wiem, ma drewno. Ma obsa. Nie zniszczę mu. Chyba, żebym kupił sobie kilo.
A on gdzie jest? A gdzie jest ten? Jest tu u mnie! Ja, ja od niego nie ucieknę.
Serio? Mm.
Ja spadłem do Voida.
Ale ej, to jest bez sensu. Tu się nie da normalnie to.
Co? Jak ja mam, jak ja mam żelazo w eku?
Tu się nie da zniszczyć tych... Ej, no tego obsydianu to o.
Dobra, zostało już ty na ty. To ja zrobię może szybkie cięcie, jak dojdę dzisiaj do potyczki, to wam pokażę.
U.
Dobra, potyczka, zaczęło być.
Ale ja mam łuk, ja mam łuk.
Jakiś gościu na y, KEL0SEKa. KEL0SEK się wycwanił. E, on ma lepszego seta. KEL0SEK chyba ucieka. Nie, nie chyba.
Co tu się dzieje? Co to jest za chłop?
Masz firebole, masz firebole?
Mam.
To y, zrób. Ale z ucieknij fireball jumpem!
To nie ma sensu.
Uciekaj, to jest jedna rzecz, jaka ci...
Nie, no i zmarnowałem przez ciebie firebola. Jednego fire.
Ej, gdyby on nie zjadł gapa, to by było po nim. On ma loła, on ma loła, on ma loła.
Serio?
Goń go!
A no widzę. Gdzie on jest?
Y, U różowych, u różowych.
Aha, on, on idzie gapa kupić.
Nie, on chyba sobie jak miecz kupi. Nie.
Powiedz mi co.
Leci, leci.
Nie no. Ham. Ile ma?
Eee, nie, on ma dużo.
Nie. Ja ginę.
On ma dwa...
Dobra.
KEL0SEK gra na hama. To najbardziej chamskie rzeczy. Żelazny miecz, łuk oraz... Y, oraz y, ten. Mm, oraz jak set.
Nie! Co za typ? No dobra, jak on będzie...
No to nara! Dzisiaj już koniec odcinka. Yy, pewnie odcinek pojawi się jeszcze jeden w tym tygodniu, ale nie wiem.
Nie no.
Pa!